Mamy komplet uczestników w maszynie i czekamy na sygnał do startu. I jazda! Wystartowała gonitwa, bardzo ładny, równy start. Stara się tam do przodu przesunąć Storm in the Stars, bardzo blisko trzyma się Call Me Home. Na miejscu trzecim jest Australian Reef, potem Gerbera, Tetis, za nimi Duszka, Sindicato i zamyka stawkę Gone Hill. Call Me Home jest razem ze Storm in the Stars na froncie tej gonitwy, tam troszeczkę zmienia się kolejność między nimi, ale generalnie praktycznie łeb w łeb galopują na froncie. Na pozycji trzeciej jest Australian Reef, na czwartej Gerbera. Zaczęła nam się ta stawka trochę rozciągać, ale cztery konie, które na czele niezmiennie te same: Storm in the Stars, Call Me Home, Gerbera i Australian Reef. Pozostałe konie gonią. Dystans krótki, więc już wbiegają na prostą finiszową. Call Me Home, Storm in the Stars przyspiesza środkiem jeszcze Gerbera. Stara się tam włączyć do walki Duszka, która również bardzo mocno przyspiesza. 400 metrów mamy do celownika. Jest na froncie, zdaje się już Gerbera, chociaż to jest bardzo niewielka odległość od Duszki. Gerbera i Duszka na froncie. Przyspiesza Australian Reef i dołącza jeszcze do walki o zwycięstwo. Blisko siebie są konie. Duszka, Gerbera, Australian Reef. Duszka, Gerbera, Australian Reef. Duszka przyspiesza i nie przegra walka o drugie Australian Reef, Gerbera, następnie Sindicato, Tetis, Gone Hill, Call Me Home i zamyka stawkę. Zdaje się, że Storm in the Stars. Duszka, koń oznaczony numerem trzecim, dosiadany w tej gonitwie przez dżokeja Bolota Kalisbeka Ulu. Ta para jako pierwsza minęła linię celownika. Czekamy na zatwierdzenie wyniku tej gonitwy przez komisję techniczną. Dekoracja zwycięzców oczywiście na padoku.